Mamy spadki, ale ja sobie wchodzę w tym momencie na Antwerp, patrzę chociażby na takie legendy, które kosztują 4,20 i patrząc na z perspektywy tego wykresu, no gdzieś tutaj udało się zatrzymać tą tendencję spadkową. Przebiliśmy nawet stagnację i można pokusić się nawet o tendencję wzrostową na przestrzeni ostatnich 4-3 dni. Możemy zobaczyć z 4 zł na 4,2430. Czy to oznacza już gigantyczne wzrosty i hossę na markecie? Spokojnie, może aż tak bym do tego nie podchodził. Co widzimy na chwilę obecną, jest to wyhamowanie pewnych trendów, tak? Możemy zobaczyć, że niektóre przedmioty jak leciały na łeb na szyję, na chwilę obecną troszeczkę przestały lecieć na łeb na szyję, być może się uspokoją i tak dalej, i tak dalej. Według mnie bardzo ważnym dniem będzie kolejna środa. Dlatego wtedy mamy oczywiście restart dropów i wtedy mamy duże spadki na markecie. Więc według mnie może nie będzie to dzień sądu, już nie przesadzajmy aż tak, ale warto sobie o tym powiedzieć, że po prostu od tego dnia dużo zależy. Jeżeli te spadki będą jeszcze większe. Przez ostatnie tygodnie obserwujemy, że praktycznie każde spadki są troszeczkę większe. W jaki sposób? Jeżeli teraz zobaczymy, że to się w pewien sposób albo odwróci, albo zostanie jakoś przekute, albo no nie odwróci, nagle nie poleci do góry, ale z perspektywy takiej, że nagle odwróci się ten trend wzrastających spadków, tylko po prostu te spadki może będą trochę mniejsze, a być może będą w ogóle jakieś małe, no to wtedy będziemy mogli mówić o tym, że market powoli zaczyna lecieć w górę, co w teorii i dla masy brzmi, że market idzie w dobrą stronę. No tutaj już chyba wypowiadałem się ostatnio, co o tym myślę i tak dalej. Co warto powiedzieć, jakie są fakty? Fakty są takie, drodzy widzowie, że niektóre kapsułki, jak pokazałem na Antwerpie, lecą już troszeczkę w górę, niektóre tak gdzieś tam dalej są w takiej stagnacji. Ciekawie się również dzieje ze Sztokholmem, który 18,40 na chwilę obecną kosztuje, mówiąc oczywiście o kontenersach. I coś, co jest tutaj ciekawe, to to, że również ta kapsułka wyhamowała. Może tej tendencja wzrostowa to za dużo powiedziane, no bo gdybym ja tutaj szukał z 18 zł na 18,40 tendencji wzrostowej, no to nie wiem, czy bym sobie mógł wieczorem w lustro spojrzeć. Należy sobie powiedzieć jednak, takie są fakty, że gdzieś tam ta tendencja zostaje wyhamowana. I teraz pytanie, bo możemy zobaczyć, że tutaj też był taki moment, też tutaj ta tendencja mniej więcej się wyhamowała na kilka dni, tak jak tutaj to możemy zobaczyć, i może się okazać, że po prostu będzie to taki sam po prostu okres na markecie, to znaczy, że będą te 2-3 dni, kiedy market bierze oddech, nie leci jeszcze nawet na szyję i może to spadać bardziej. Według mnie dostępne są tak na dobrą sprawę trzy scenariusze. Pójdzie w górę, pójdzie w bok albo pójdzie w dół. Więc tutaj mogą być te trzy warianty i uważam, że nikt z nas nie ma pojęcia, co się wydarzy dalej. Więc przeanalizuj sobie, bo być może obstawisz na jeden z tych scenariuszy, to znaczy na przykład myślisz, że teraz to może pójść w górę. I na przykład takim myśleniem możesz sobie kupić jakąś kapsułkę, bo stwierdzisz, że o, w takim razie teraz jesteśmy już na dole, no to teraz to będzie gdzieś tam leciało do góry. Czy tak będzie? Nikt tego nie wie, ale możesz taki scenariusz obstawić. Jeżeli uważasz, że pójdzie w dół, no to być może po prostu poczekanie jeszcze ze swoimi zakupami. Tak czy siak według mnie nie ulega wątpliwości, że obecne ceny, jeżeli chodzi o te kapsułki, są całkowicie przyzwoite, są całkowicie ciekawe i są całkowicie fajne. W związku z czym myślę, że kupno ich teraz, na chwilę obecną i tak poniekąd, no pokuszę się o stwierdzenie, że jest swojego rodzaju okazją. Być może jeżeli one spadną bardziej, to będziecie mnie za to krytykować, że o, mówię, że wtedy jest okazja, a patrz, jeszcze spadło tutaj o połowę na przykład. Może tak być, nie wykluczam i tak jak powtarzam po raz kolejny, nikt nie wie, co będzie dalej. Chciałem się tylko zastanowić, czy aby na pewno market, bo już widzę, że się pojawiają takie głosy, że no market przerywa wreszcie spadki, że już koniec bessy, wchodzimy w gigantyczną hossę, gigantyczne wzrosty pieniądza i tak dalej. Czy aby jest tak na pewno? Zacząłem sobie patrzeć w ten sposób, że wrzuciłem sobie na Price Empire po prostu W ciągu ostatniego tygodnia posortowałem sobie przedmioty. I co tutaj zobaczyłem? To to, że jestem, drogi widzu, na, uwaga, stronie 47 z 67. Rozumiesz? 47 strona z 67. I wszystkie wcześniejsze, 46, 47 stron, to były tendencje spadkowe slash stagnacyjne. Wziąłem sobie oczywiście liquidi na 100%, żeby tutaj były, że to są przedmioty, które się jakoś tam ruszają, mniej lub bardziej. Tak czy siak możemy zobaczyć, że dopiero na tej stronie zaczynają się jakieś tendencje wzrostowe i to też nie jakieś przegigantyczne, umówmy się. W związku z czym zaledwie 20 z tych 70 stron, prawie że, można pokusić o stwierdzenie, że są to jakieś tam przedmioty wzrostowe, więc chyba rozumiesz, że większość marketu leci w dół, co na dowód mogłoby tutaj tak na dowód czego można by pokazać, że chociażby właśnie market cap w ciągu ostatniego tygodnia spadł o jakieś 1%. Wydaje ci się, że to niewiele, bo to tylko 1%, ale jeżeli chodzi o market cap, to jest dość dużo, bo możemy zobaczyć, że na chwilę obecną ten market cap to jest, jak tutaj możemy czytać, prawie 3 miliardy, no to jeżeli to spada o 1%, no to umówmy się, trochę to jest, że się tak wyrażę, więc faktycznie ja bym się jeszcze nie śpieszył z tym, żeby stwierdzić, że to koniec jakiejś tam bessy, koniec spadków i tak dalej, bo dalej te spadki mają miejsce. Dalej jednak jesteśmy w okresie spadków. To, że niektóre przedmioty, tak jak kapsułki, lecą sobie do góry, to bardzo się cieszę z tego powodu, tylko też nie przesadzajmy, że przez to, że legendy podrożały z 4 zł na 4,20, to będziemy teraz chodzić i głosić dobrą nowinę na cały świat, że market leci do góry. W sensie, no po pierwsze trzeba się zastanowić, czy na pewno jest dobra nowina, a po drugie, no czy na pewno leci tak aż tak do góry, bo może bym takich wniosków nie wysnuwał. Ja wiem, że dużo ludzi patrzy na Antwerp, patrzy na Sztokholm, patrzy na niektóre skrzynki i niektóre faktycznie gdzieś tam nabyły jakichś tam mniejszych, większych tendencji stagnacyjnych czy wzrostowych. Ale spokojnie, tak jak Ci pokazywałem już wcześniej, to się dzieje, to się dzieje. Nawet na spadkach czasami market bierze po prostu oddech i chwilę po prostu idzie sobie w bok i po prostu być może później będzie walił z przytupem. Czy w górę, czy w dół, tego nie wie nikt.